Siemanko, z tej strony KoroX, a dzisiaj, jak już po miniaturce i tytule wiadomo, losowy skin challenge, czyli no, losowy skin challenge po prostu. Nie mam żadnych ulubionych, losowy skin. Losowy, jaki skin, taka broń. Co więcej mówić. Zapraszam do gierki. Już jesteśmy w gierce, mamy osobliwość. Już szybko patrzę na zdjęcie, bo mam zdjęcia. Po prostu mam zdjęcia z szafki, chwilka. Osobliwość to jest złoty skin. Czyli pierwsza gra złote bronie, mam nadzieję, że ostatnia. O, złote bronie. Dobra, polećmy tutaj, bo tu są w sumie macy, więc chociaż tyle. Mam nadzieję, że się uda. Chciałbym powiedzieć jeszcze tylko tyle, że no, więc chcę wprowadzić regularność po prostu na ten kanał. I teraz po prostu w jedne dni będą challenge takie jak te. W jedne będą montagi takie jak w ostatnim odcinku. No i tam jeszcze jakieś winki takie zwyczajne, jak coś tam wygram. Zwykłego winka takiego to też będzie z tej gierki, którą wygrałem, więc no. Więc mam nadzieję, że to się uda. O, ogólnie to dożyliśmy już do top 25. Więc super. A ja się dalej tu siedzę i po prostu zbieram macy. Ale zaraz gdzieś pójdziemy. Po jakieś miejsce, gdzie można zlutować, bo tu naprawdę bez sens. Ani jednej złotej broni. Dobra. Mam nadzieję, że teraz znajdziemy gdzieś w ogóle jakieś kewy by się przydały, bo nie dość, że bez broni, to jeszcze bez kewa. Nie wiem. Jestem ciekaw, czy ten challenge w ogóle wyjdzie. <laughs> Ale no spokojnie, 5 gierek zrobimy i może się uda, może nie. Grę. Ała, już do mnie wali. Ale on. Dobra, przebranie. Cyk. I do mnie typie nie wal. O, może będzie złota broń. O nie, serio.
Tak jest. Co jest? Ha? Co ty, złoty pistolet jest. Tak jest. Uratowanie złoty. Złoty pistolet. Uff. Uff, złoty pistolet. Jakie szczęście. Wow. Uratowana skrzynka. Dobrze, że ją usłyszałem. Że ją wziąłem, bo nie wiem. Ta skrzynka uratowała nam raczej życie, bo top 8 w sumie. Kurde no. Kurde no. Kurde, zostaw mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Mam więcej maców niż ty. Niech ci się skończą macy. Dobra, launchpad, uciekamy. O tych szmulo. Walone. Gdybym miał cela z tego pistolecika. O. Ale fajnie, dostałem snajpa, ale nie dostałem. No i o co ci ziomek chodzi? Mam za dużo matsów dla ciebie. Nie masz szans. Dobra, czas zmierzyć się z tym typem. Raz na zawsze go zmiażdżyć.
No i zabił nas plamy. Piąte miejsce, kurde. Dobra, następna giera. Fioletowy. A więc fioletowe bronie. A. Gdzie ja znajdę fioletowe bronie? Nie wiem. Chyba znowu tu. Dobra. Znowu tu polecę. Nie widzę innego wyjścia. Mam nadzieję, że teraz szczęście dopiszę. Jak nim wygramy gierkę, to wow. Bo nigdy tym skinem w ogóle nie grałem, więc... Jaka ta broda w ogóle biega na nim. Jak się giba. Proszę. Pierwsza skrzynka i to musi być... To musi być Gister. <laughs> Reklama. <laughs> Nie no, to musi być fioletowa pompa. Patrzcie na to. No pompa, ale nie fioletowa. Niestety. Wow. Fioletowy. Fioletowa bandażownica. Super, na pewno kimś tym zabiję. Ej, tu mam rzut w ogóle teraz zauważyłem. A więc... O mój fioletowy, proszę, coś fioletowego. Top 30 w ogóle. By the way. Dobra. Musi wypaść coś fioletowego. No musi. Tak jest. Tak jest. Już się chciałem gniewać na Epika, ale... Dobrze jest. Fioletowa pompa. Uff. No to teraz nie walczyć na daleko. Mhm.
Pistolecik, dobra. RPG fioletowy, dobra, nice. Ale pompa złota. Kurde, ja tu sobie zmieniam, a on do mnie wali. Kurde, ja tu chciałem sobie broń wymienić, a tu kolega mi nie pozwolił na to. No i dostałem w plec. Let's go. Dobra, my już jesteśmy, ja już widzę na lewym górnym rogu, widać jakiego mam skina i to jest skin fioletowy. Więc znowu fioletowe bronie, wow. Więc znowu polecimy tutaj, albo w sumie nie. Zmienimy i nie wiem, polećmy tu. Może tu będzie jakiś fart. Nie wiem, nie znam tej miejscówki za bardzo. Ale mam nadzieję, że będzie szczęście.
Ostatnia gra nam została, to jest już ostatnia gra, więc no. Mam nadzieję, że challenge się uda i będzie super. Jak się nie uda, to też będzie super. Chociaż próbowałem. Fioletowe. Pamiętaj, fioletowe, Konrad, fioletowe. No. Jeśli ktoś się pyta, czemu powiedziałem do siebie Konrad, to po prostu tak mam na imię. No, kto nie wie, ten nie wie, ale ja na ostatnim filmie w opisie mówiłem, jak mam na imię, ile mam lat. Więc no, kogo to ciekawi, może sobie wejść na tamten film. To poprzedni film na tym kanale, więc no spokojnie go znajdziecie. Mi się nie chce zostawiać linku, bo jestem zbyt leniwy. No, więc polecam obejrzeć tamten, jeśli nie oglądaliście. A, bo ja w ogóle nie mówiłem o subie. No, zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę. A jak? Nie wiem, czemu ja się nawet nie prosiłem o nie. Ale teraz proszę. Więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to schodzisz na dół, klikasz czerwony przycisk i jesteś na bieżąco z materiałem. Normalnie jak w szkole. Musisz być na bieżąco, bo jak już skończy się ta kwarantanna cała, to ja będę spróbował jedną rzecz zrobić, ale jeszcze nie jestem pewien, ale chyba wiem już, co będę robił. Co zrobię, jak już się skończy ta kwarantanna. To będzie taki fajny odcineczek. Niech mi te broni przestaną się łapać, ja nie mogę. Już mnie to denerwuje. A następny raz chyba sobie po prostu wyłączę te automatyczne podnoszenie, bo to wnerwia jak nie wiem co. Dobra, piję potem. Kurde, typu to jest. A. Jaki dzban ze mnie.
Myślałem, że tu nie będzie tych typów, a tu byli, jeszcze mnie zabił typ. Wow. Co za bot ze mnie. Dobra, jestem już w lobby. Zginąłem od pomagiera mroku. Największy wstyd, jaki mógł być. <laughs> Ale cóż, nie takie rzeczy się zdarzają. <laughs> Każdy ma słabszą grę, w sumie nie dzień, a grę. Niestety miałem pistolet tylko i niestety on miał minikana, ała, ale teraz będziecie mieli chest w uszach chyba, bo walnąłem w mikrofon. Nie wiem, zobaczę w nagraniu, ale tak. Zginąłem od pomagiera mroku, niestety nie udało się zrobić challenge'u. No cóż. Cóż, bywa i tak, że się nie udaje, więc w tym smutnym, ale kisielowym w stylu po prostu zakończę ten odcinek i chwilę. O, w sumie i nara.